Ja jeszcze raz panu powtórzę, że uważam, że jest to pomyłka.
Wie pan co? Zapraszam pana.
Tak?
Od 16 do 20 z dokumentami, które potwierdzą, że pani ma jakiś problem.
A z kim ja rozmawiam w ogóle? A z kim ja rozmawiam, przepraszam?
Jeżeli pani ma problem, pani nie będzie biegłą sądu okręgowego, bo ja nam nie pozwolę, żeby biegły miał jakiś problem.
Dobrze, dobrze, ale z kim ja rozmawiam? A z kim ja rozmawiam?
Natomiast jeżeli dokumenty są sfabrykowane, kto ustali biegły sądowy, to pan będzie miał problem i to bardzo poważny.
Okej. Okej, ale... Dobrze. Ale pan mnie straszy w tym momencie.
I to bardzo poważny, panie ktoś.
Ale pan mnie straszy. Ale pan mnie straszy w tym momencie.
Nie, ja...
Pan mnie straszy. A z kim ja w ogóle rozmawiam?
Tak?
Przepraszam, z kim ja rozmawiam?
Jeszcze raz powtarzam. Pan sobie na stronę Sądu Okręgowego, prezes Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze, odpowiedzialny za 150 biegłych.
Miś? W porządku. I co pan do mnie? O co? Ale czy...
Nazwisko Dariusz KLIŚ.
A co pan ode mnie chce?
Proszę sobie to zapisać, wejść sobie na stronę i jeszcze raz sobie to powtórzyć.
A co pan ode mnie chce?
I jeszcze raz powtarzam, ja nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś, kto jest jakąś osobą, nie znam pana.
Okej.
I nie chcę pana widzieć i nie chcę pana znać.
To dlaczego pan do mnie dzwoni? To dlaczego pan do mnie dzwoni? Czy pan jest pijany? Pan jest pijany? Panie sędzio?
Dobrze, jestem pijany. Wie pan co? Powiem tak.
Mhm.
Będzie pan miał niestety problem.
Ale dlaczego?
Jeżeli pan nie zgłosi oficjalnej informacji przeciwko pani, że w jakiś sposób ona narusza dobre imię biegłego i pan to nie udowodni, to ja zgłaszam do prokuratury.
A co ja zrobiłem? Ale skąd ten telefon, panie sędzio? A dobrze, panie sędzio, ale ja nie rozumiem skąd w ogóle jest ten telefon.
Do widzenia panu.
Po co? Panie sędzio.
Ten pana telefon jest od pani, która do mnie zadzwoniła, przekazała mi informację, tak jak każdy biegły takie informacje mi przekazuje, że jest w jakiś sposób pomawiany, zniesławiany, stalkingowany i wobec tego i ja na to reaguję.
Tak? I pan o godzinie 20 czy 19 dzwoni do człowieka, tak? Pan reaguje na to, panie sędzio.
I ja nie mam zamiaru z panem dalej rozmawiać.
Ale pan mnie straszy, panie sędzio. Pan mówi, że ja nie mogę mówić nawet okej. A ja będę mówił okej. Dlaczego pan? Przecież jestem, przepraszam, ale to kim pan jest, żeby dzwonić do człowieka i mnie straszyć? No pan mnie straszy ewidentnie, panie sędzio.
A wie pan, kim ja jestem?
No.
Nikim. Ja
Okej.
jestem przełożonym pracodawcą pani biegłej.
W porządku, ale ja dalej nie znam sprawy. Dlaczego pan do mnie dzwoni? Po co? Panie sędzio, po co?
Doskonale pan wie, w jakiej sprawie ja dzwonię.
Nie wiem. Proszę mi powiedzieć.
To nie są rozmowy na telefon, ale zapraszam do siebie,
Proszę mi powiedzieć, w jakiej sprawie pan do mnie dzwoni. Ale po co? Po co?
a jeżeli pan nie zmieni stanowiska, no jeżeli pan nie zmieni, to ja poproszę panią oficjalną.
Po co? Nie zmienię stanowiska. Już panu teraz powiem, panie sędzio.
O, weźcie, przekazałem jej. Proszę przekazać mi oficjalną skargę na człowieka, którą pani próbuje zniesławiać.
Ale ja nikogo nie próbuję zniesławiać.
I ja oczywiście wysyłam to do pani prokurator rejonowej, pani Greb, ewentualnie do wiceprokuratora pana Marcina Cieszkiewicza i działamy.
To jest jakaś pomyłka. W porządku? Mhm. A to pan jest tą osobą, co często...
Nie pozwolę sobie coś, żeby ktoś, to jest, proszę pana,
Mhm. Tak, tak, słucham. Słucham, panie sędzio.
biegły to jest osoba zaufania publicznego.
Zgadza się,
Jeżeli ktoś usiłuje znieważać taką osobę, a ta osoba jest powołana przeze mnie jako prezesa Sądu Okręgowego, jako biegły, to to uderza,
ale panie sędzio, panie sędzio, panie sędzio, panie prezesie,
ale proszę mi nie przeszkadzać, proszę mi dojść słowa, proszę pana.
panie prezesie, to może wobec tego niech pan się jakby zaznajomi sprawą, bo ja nikogo nie znieważyłem. No.
Wobec tego ja dostaję tylko informację suchą od pewnej osoby, że ktoś ją usiłuje zniesławiać, znieważać i próbuje podważać jej dobre imię.
No. A czego pan do mnie dzwoni, żebym ja dzwonił do jakiejś kobiety i ją przepraszał? Ale przed chwilą pan powiedział, że ja mam do niej zadzwonić. Przed chwilą pan powiedział, żebym ja do niej zadzwonił i ją...
Ja jako jej... Proszę mi nie przeszkadzać, kurwa mać!
Pan do mnie... A czego? Dlaczego mam nie przeszkadzać? A pan też krzyczy na mnie, panie sędzio. I dlaczego ja mam dzwonić do jakiejś kobiety i ją przepraszać?
Jeszcze raz powtarzam, jeżeli pan ma jakiekolwiek informacje, pana obowiązkiem jest przyjść, umówić się na spotkanie, poinformować prezesa Sądu Okręgowego, czy mnie, czy mojego zastępcę, pana prezesa Klebanowicza, że jest biegły taki czy taki, który narusza pewne zasady i wtedy ja podejmuję pewne decyzje.
Że?
Natomiast nie pozwolę na to, bo ja powołuję tych biegłych, żeby ktoś, kto kompletnie jakby nie jest dla mnie osobą wiarygodną, próbował takie sytuacje czynić.
Tak. Ale pan mnie nawet nie zna.
Proszę do mnie podejść, ewentualnie mnie nie będzie, bo teraz wyjeżdżam w niedzielę do Warszawy i będę w Gdańsku. Proszę złożyć oficjalne doniesienie na panią, że ona jest niegodna pełnienia zawodu biegłego.
Ale ja nie zamierzam niczego składać. Ale ja nie zamierzam, panie sędzio, ja nie zamierzam.
Jeżeli pan tego nie zrobi, proszę pana, to ja poproszę panią że pan ją zniesławił, o takie oświadczenie i wyślę to do prokuratury rejonowej przeciwko panu, żeby prokuratura wszczęła postępowanie karne.
Oczywiście, że nie. Tak. Tak. Na jakiej podstawie?
I tyle.
Ale na jakiej podstawie?
Na podstawie informacji, którą dostałem od pani, że pan ją zniesławia.
Wpływem alkoholu. Super. Czyli pod wpływem alkoholu pan do mnie dzwoni.
Jeżeli pan ją zniesławia przez telefon, to proszę uprzejmie, ale nie ma, nie, panie sędzio, proszę mnie dosłuchać.
Panie sędzio, panie sędzio, panie sędzio, wypił pan, myślę, że za dużo troszeczkę.
Ja pan jestem zdenerwowany, bo to ja muszę dbać o sąd okręgowy, o biegłych, o pracowników i o dobre imię wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli do mnie dzwoni biegły czy pracownik, który mówi, że jest osoba, która ją próbuje zniesławić w taki czy inny sposób, no to ja obowiązkowo, tak to wynika z ustawy, mam.
Po godzinie 18, tak? Po godzinie 19 pan przejmuje obowiązki wtedy jako prezes Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze, tak? I pan wtedy pod wpływem alkoholu bierze, rozprawia się z ludźmi, którzy po prostu,
Stąd też bardzo proszę, jeżeli pan ma informacje, które naruszają dobre imię
tak? Ale ja nie widzę związku, panie sędzio, ale sprawa jest sprawa, ale panie sędzio, to jest jakaś pomyłka, ale...
pani jednej, drugiej, Kowalskiej, nie Siemaszko, jakiejkolwiek, to pan ma obowiązek to mi zgłosić, żebym ja podjął kroki, żeby panią Kowalską, nie wiem, wywalić z funkcji.
Dobrze, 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 dobrze.
Natomiast jeżeli pan czy inna osoba tego nie zrobi, a tylko i wyłącznie próbuje stalkingować, czy też pomawiać kogoś biegłego, wobec tego ja mam obowiązek zadziałać, bo to, co pan próbuje zrobić, to uderza w sprawiedliwości.
Mhm. Ale ja nikogo nie stalkinguję. Pani, a czy pan sędzia będzie miał tak samo obowiązek zadziałać, jeśli przedstawię panu dokument, w którym pani wyzywa w biały dzień w obliczu innych ludzi postronnych moje dziecko wyzywa, obraża nas, moje dobre imię, oczernia?
Proszę mi to napisać, ja to zbadam i będę to robił.
I dobrze, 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 panie sędzio, dobrze, dobrze.
Natomiast jeżeli to się nie potwierdzi, to pan będzie miał poważny problem ze sprawą karną.
Tak? Dobrze.
I tyle, do widzenia, proszę pana.
Dobrze.
Nie chcę dyskutować. Tylko jeszcze raz powtarzam. To nie tylko telefon do pana, bo takie telefony ja wykonuję wielokrotnie, gdzie do mnie wydzwaniają różni ludzie, którzy są w wymiarze sprawiedliwości okręgu Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze, że są osoby, które z jakichś względów, niekoniecznie całkowicie merytorycznych, próbują komuś zrobić krzywdę.
Super. Też pod wpływem alkoholu wszystkie? Ale... Mhm. Ale nikt tu nikomu nie robi krzywdy.
Wy sobie róbcie krzywdy nawzajem. Mnie to nie interesuje.
Dobrze, ale tutaj nikt nie robi krzywdy, panie sędzio. Ja proponuję naprawdę załatwiać te sprawy w godzinach urzędowania sądu.
Ale mnie to nie interesuje. To są relacje.
Wy, panie sędzio, to teraz ja też chciałem coś powiedzieć. Proszę załatwiać sprawę w godzinach urzędowania sądu.
Ale proszę dać mi skończyć, a ja panu za chwileczkę porozmawiamy.
Dobrze?
Mnie nie interesuje, co się dzieje między kimś tam a kimś tam.
No ale pan ingeruje.
Między Kowalskim a Nowakiem i tak dalej. Mnie interesuje dobro wymiaru sprawiedliwości.
Dobrze.
Jeżeli natomiast ja dostaję informację od biegłego pracownika, nie wiem, sędziego, kogokolwiek, który podlega mi jako prezesowi Sądu Okręgowego, że ktoś próbuje w jakiś sposób podważyć dobre imię tego człowieka, a tym samym Sądu Okręgowego, to ja mam obowiązek reagować. I tak samo dostaję taką informację od pani Siemaszko.
I czyni pan to... I czyni pan to <laughs> zawsze po godzinie 19, tak?
Wobec tego mówię pani Siemaszko,
Po godzinie 19 na dodatek jeszcze po, jak słyszę, po kilku głębszych. Więc wtedy jest dobry czas, żeby zadzwonić do obywatela i po prostu powiedzieć mu, tak?
co, wie pan co, ale tak.
No, słucham.
Proszę mnie nie obrażać, bo za chwilę pan będzie miał problemy, czy mam po większych, czy po mniejszych.
Problemy?
Wie pan co?
No nie chcę, żeby mi pan powiększał.
Nie, nie rozmawiam, nie, kolego. To zrobimy inaczej. Ja składam doniesienie po powrocie z Warszawy na pana na Skalpalking i będziemy się tłumaczyć przed tym.
Dobrze. Dobrze.
A pan niech sobie robi z tym, co chce. Pan nie tylko obraża tą panią biegłą, a teraz pan mnie obraża.
Dobrze.
To, że ja jestem zdenerwowany, to jest naturalna rzecz, bo ktoś taki jak pan nie obrażam. Pan próbuje podważyć dobre imię człowieka, który jest powołany, czy przeze mnie, czy przez innego prezesa, na biegłego. I tylko tyle. A to, że pan powiedział przed chwilą, no to będę miał od razu ma nagrane, że pan twierdzi, że jestem pijany i panem rozmawiam, to będzie pan miał jeszcze dodatkowy problem.
Mhm. Pan wcześniej przyznał się do tego, pan powiedział. Dobrze, dobrze, okej. Pan wcześniej powiedział.
Koniec, kropka, do widzenia.
Dziękuję. Dziękuję, kłaniam się.